Siemaneczko, witam was ser... <laughs> Siemaneczko, witam was serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Agaciastaaa i witam was w filmie treningowym, ale takim nie do końca treningowym. Eee, <laughs> Milka, nie kradnij moich tutaj... Dobra, skoro Milka już się dobrała do moich karteczek, to od razu przejdę do sedna. Będę, będę wykonywała trening, ale to saker, który jest za kamerą, zdecyduje, jaki to będzie trening, ale też nie zdecyduje sam z siebie, tylko po prostu będzie losował karteczki. Stworzyłam kilka karteczek z nazwą ćwiczeń i kilka karteczek, gdzie jest zapisany czas. No i saker losuje jedną karteczkę ćwiczeniową i później losuje czas. No i generalnie nie byłoby w tym nic strasznego, gdyby nie to, że jest tu karteczka o nazwie burpees i jest karteczka o nazwie pięć minut, więc jak wypadnie mi pięć minut burpees, to możecie się domyślić, że będę po prostu umierała. No ale generalnie myślę, że będzie śmiesznie. Saker, jesteś gotowy na losowanie? <laughs> Okej. Ten film powstał we współpracy z firmą Reebok. Z Reebokiem mam przyjemność współpracować już od grudnia. Buty Nano X jeden testowałam już w różnych, w różnych dziedzinach sportu. Mierzyłyśmy się razem z dziewczynami. E, to było już chyba miesiąc temu albo dwa miesiące temu. Tutaj na moim kanale znajdziecie ten film, gdzie testowałyśmy go w konkurencjach takich z W F-u. E, testowałam go już na rowerze, biegając, chodząc. E, no i to, co mogę powiedzieć, że one są cholernie uniwersalne. Naprawdę świetnie się sprawdzają w, no, właściwie we wszystkich warunkach. I dzisiaj sprawdzimy, jak się sprawdzą w takich warunkach domowych, w treningu troszkę hardkorowym. Także zaczynamy. I umawiamy się, że robię pięć ćwiczeń, czyli losujesz, e, będziesz losował po prostu pięć razy. Jesteś gotowy? Zacznij od żółtej karteczki, to będzie nazwa ćwiczenia. Jezu, by to nie było burpees. Ja się tak stresuję tym burpees, przysięgam.
Pompki.
Pompki, mhm, dobra.
Aha, i na czas pompki? Ale to można oszukiwać fest.
Tak. Ale ja postaram się nie oszukiwać, tak, i zielone.
I zielone, tak?
Ile minut będę robiła pompki? Oby też nie pięć!
Nie no, pani prezes, to jest totalnie nieprzemyślane. Trzy minuty.
Trzy minuty pompek, okej, powodzenia, Agatko.
Świetny pomysł na film.
No dobra, więc trzy minuty pompek. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że to nie będą pełne trzy minuty robienia pompek. Będę sobie robić przerwy, ale postaram się dać z siebie naprawdę wszystko. Lecę.
Lecisz. Na kolanach może rób. No jak? Na, na normalną męską pompkę. Trzy minuty.
Dopiero czterdzieści sekund, jak to jest możliwe?
No. Na kolanach dawaj.
Oho.
<laughs> Zaczyna się.
Połowa czasu.
O, jest pomocnik. Dzięki, Mileczku. No już, bo mamusia tutaj musi robić, bo będzie weryfikowana przez komisję. Masakra.
Nawet takich bym nie zrobił przez trzy minuty. No jak?
Jeszcze pięćdziesiąt sekund. To już z górki.
Generalnie uszy mam w kadrze, nie?
Moje?
Nie. Znaczy oby. Mam nadzieję, że twoje też. Dawaj, dwadzieścia sekund to już pociśniesz.
Ale mam taki upadek już.
Pompuj. Dawaj jeszcze dwie.
Ja muszę popatrzeć.
No dawaj, jedna, dawaj, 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 dawaj. Maksuj. Dobrze, trzy. Nice.
O, dobra. Jezu, ale mam upadek mięśni w tricepsach. I tutaj chcę zaprezentować życie z psem, nie? Nie wiem, czy będzie widać moje leginsy.
Chyba widać.
O Jezu! Dobrze, zaczynamy. Jeszcze pięć minut burpees i możecie wyzywać karetkę. Wiadomo, co to za ćwiczenie. Byle coś na nogi teraz, bo... O, za kroki. Dobrze, dobrze, dobrze. Jestem za.
Za krok.
I ile tego zakrok... zakroczka?
O, chyba...
pięć minut.
Ale to chyba dobrze.
No dobrze, bo pięć minut bałam się, że na burpees to padnie. No dobra, to pięć minut i lecimy. Straszne, że ten czas się tak dłuży. Jest nawet taki mem, że jak myślisz, że czas biegnie szybko, to zrób plank chyba, nie?
Mhm.
Jest coś takiego. Dobra, przyznaję, już mnie uda bolą.
No, połowa za tobą.
Pompki mięśniowo bardzo męczyły, a tutaj już tak kondycyjnie.
To zwolnij.
Nie, nie ma miękkiej gry.
No ale, no i tak zwolniłaś.
Mogę się śpieszyć.
No.
Dobra, nie mogę. Jak coś, to jednak nie mogę. Dobra, minuta i czterdzieści pięć sekund. Wierzę, że dam radę.
Cztery piąte za tobą. Czyli osiem dziesiątych.
O, przy okazji lekcja matematyki.
Czyli osiemdziesiąt procent.
Ech, to.
Dwanaście piętnastych za tobą.
Zachciało mi się śmiesznego filmiku, który wcale nie jest śmieszny. Zaraz umrę.
Ale patrz, jakie masz super wsparcie.
No nie widzę właśnie.
Aż jestem w szoku, że ci nie przeszkadza.
Bo to jest dobry pies. Trzy sekundy. Dwie. Jedna. Jest!
Patrz.
Dziękuję.
Leżała tak, żeby
Dziękuję. Moja Dorocinko, tak.
nie przeszkadzać, ale być blisko.
Super pies.
Ja to podziwiam. Ja myślę, że nawet mega wolno nie zrobiłbym... A, w ogóle czas najpierw wziąłem.
No dobra, no to...
Także minuta, coś.
Okej, no to co by to nie było, to wiesz, to już w perspektywie pięciu minut, które przed chwilą były, to...
No, że przez pięć minut nawet bardzo wolno, czegokolwiek bym nie dał rady robić, nie?
Nożyce. Okej, to będzie i tak wymagające.
Nożyce na minutę. O, dobrze, że na minutę nożyce.
No, dobra, odpalam minutnik na jedną minutę. Jest jedna minuta, to dam sobie trzy sekundy jeszcze na przybranie pozycji i lecę.
A to są nożyce. Myślałem, że tak poziomo.
A mogę i poziomo robić. Chociaż nie, wolę tak. <laughs>
No, takie to. Znaczy i tak ogień, ale... Takie wydają się rozsądne przez minutę.
Ty, uda mnie tak palą, że nie jestem w stanie tak nogi trzymać.
No. No prosty uda teraz pracuje, nie?
Ile jeszcze to zostało?
Pięć. Jeden.
O Jezu! Ej, to najcięższe ze wszystkich, przysięgam. Myślałam, że będzie tak lajtowo. Ale nie dość, że brzuch, ja mam ogólnie słaby brzuch, tak na liczbę powtórzeń. Wytrzymałościowo. To jeszcze te uda, no po prostu od pierwszych dwóch ruchów już mnie tak paliły. Czwarte ćwiczenie. Jeszcze dwie szanse na burpees.
Mam, wiesz, jedno zadanie, nie? I tak...
Myślę, że widzowie ci wybaczą. Raczej YouTube cię lubi, jakbym tak miała obstawiać.
Skipa.
Skipa. O nie! A już nie ma minuty. A dobra, jeszcze jest czterdzieści pięć sekund, więc jest szansa.
Dobra.
Zielony, kochanie, zielony. Bo tak widzę.
Nie no, staram się... Wiesz, szóstym zmysłem.
Znaleźć krótki czas. No i się udało.
O!
A co się śmiałaś ze mnie? Masz.
Git. Serio się cieszę. Okej, czwarte ćwiczenie to skip A. Ustawiam sobie tutaj pięćdziesiąt sekund, bo jak położę i zacznę robić, no to akurat będzie już te czterdzieści pięć. I myślę, że to będzie jak nożyce, że wydaje się, że dobra, tylko czterdzieści pięć sekund, ale dobra, jestem chyba gotowa.
No.
Start. Dobra, akurat się ustawiam. Ładnie robię, zawsze na W F pani mówiła, że ręce też pracują.
Tak.
O, minęło właśnie pięć sekund, <laughs> super.
A mój trener od lekkiej atletyki powiedziałby ci wyżej kolana.
Nie umiem.
Wyżej kolana, mocno kolana.
Jeszcze dwadzieścia pięć. dziesięć sekund.
Nice.
Chyba nowe postanowienie na ten rok. Poprawić kondycję. Wasz wstyd. Tutaj jeszcze pokażę naszego pomocnika, który dostał żwaczyka, żeby się nie denerwować, że matka skacze w pokoju.
Tranquilizer.
Także będzie trochę chrupania w tle. A tam już gotowy do...
No kto?
<laughs> Właśnie nie wiem, jak cię nazwać.
No kto?
Chciałam jakiś taki wybieracz, no nie, no bo chciałam taki, że robisz mi krzywdę, no nie?
Wybieracz.
Jakby tym, co robisz. Nie umiałam znaleźć słowa.
Złoczyńca.
Złoczyńca, o.
Czy czyni zło człowiek, który jest złoczyńcą.
Tak. Pięknie. Rozbiłeś to na części pierwsze. Dobrze, pierwszy żółty.
Bieg bokserski.
Bieg bokserski. O, świetnie, akurat po skipie A. No dobra, czyli oficjalnie umrę.
Dwie minuty.
Ja.
Dobrze, na koniec będzie ciekawie. Podtrzymasz, wiesz.
Mhm.
Eee...
Nie podtrzymam akcji serca na pewno.
No, ale widzo, wid, widownie.
Jeszcze nie uspokoiłam oddechu po skipie A. A znów mam praktycznie skip A, tylko jeszcze z zadawaniem ciosów przez dwie minuty. Ale może to dobrze. Mam nadzieję, że dotrwaliście do teraz, bo myślę, że będzie ciekawie. Mam minutnik, dwie minutki. Uff. I ogień. Mam nadzieję, że mój trener nie patrzy, jak zadaję ciosy.
Dawaj, pamiętaj, że to koniec treningu.
No, pamiętam.
Możesz, możesz się zajechać tu. Na amen.
To już jak coś nastąpiło.
<clears throat> A to jest fajne, bo tu jak bardzo nie będziesz zmęczona, możesz to robić dalej. Tylko dużo wolniej. Że możesz to w nieskończoność robić.
<laughs> Tak, no.
No tak.
To dawaj potem.
No ale to wiesz. No pompkę, pompkę w końcu cię tam limituje, no nie? Ten ruch jest taki bardzo złożony. A tu jest na tyle prosty ruch. O, teraz zaczynasz tańczyć. Na przykład. Że, że no właśnie, możesz przejść z prawdziwego biegu bokserskiego do, do tego, co teraz odwalasz, nie? Ale robisz dalej, robisz dalej.
Nie no. Pu, pu, pu. Skupienie. Rocky Balboa. Pu, pu, pu. Pu, pu, pu. Pu, pu, pu.
Dawaj, dawaj.
Dobra, trzydzieści sekund.
No, ostatnie. Pół minuty i koniec, w ogóle nic już. Dawaj, pokaż, że możesz pocisnąć. Tak szczerze, mocno. Nikt ci nie wierzy, że pociśniesz do końca, nie?
dziesięć sekund.
No i zobacz, lepiej niż na początku robisz. Git.
Że to się stało, to nie wierzyłam.
Kibice szaleją.
Dziękuję, Mileczko, za wsparcie. Dobra, ochłonę i jeszcze coś powiem. Dziękuję. Dobra, kochani, challenge skończony. Dziękuję wam za uwagę, dziękuję wszystkim, którzy we mnie wierzyli. Ja trochę w siebie nie wierzyłam. Cały czas się bałam tych pięciu minut burpees, miałam to w głowie, ale burpees mnie ominęło. Ale jeśli ten film wam się podobał i chcielibyście więcej takich filmów w naszym wykonaniu, gdzie bawimy się tym sportem, to koniecznie napiszcie, dajcie znać, jak się bawiliście, czy wam się podobało. Ja na zakończenie jeszcze bardzo chciałam podziękować Reebokowi za wsparcie. Buty Nano X jeden sprawdziły się tutaj fantastycznie. Jeśli szukacie takich uniwersalnych butów do wielu sportów i też na co dzień po prostu do chodzenia, no to właśnie na stronie Reeboka znajdziecie Nano X jeden. Ja wam serdecznie polecam i serdecznie wam dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się i buziolce!